Dzień dobry, witam wszystkich Państwa tutaj zgromadzonych na sali notowań Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie oraz tych, którzy oglądają nas dzisiaj poprzez internet na uroczystości debiutu na rynku głównym spółki BioPlanet S.A. Właśnie przed chwileczką otworzyliśmy tutaj z przedstawicielami spółki dzisiejszą sesję giełdową. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli spółki, którzy tutaj są razem ze mną na podium i chciałam ich w tej chwili przedstawić Państwu. Jest z nami pan Sylwester Strużyna, prezes zarządu BioPlanet S.A. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Jest pan Grzegorz Mulik, wiceprezes zarządu BioPlanet S.A.
Dzień dobry.
Witamy bardzo serdecznie panią Barbarę Strużynę, akcjonariusza spółki, a także miło mi powiedzieć, że to jest spółka rodzinna, jak widać tutaj po akcjonariuszu i po panu prezesie. Także bardzo serdecznie witamy. A także witamy pana Radosława Olszewskiego, prezesa zarządu Domu Maklerskiego Banku Ochrony Środowiska.
Szanowni Państwo, dzisiejszy debiutant, spółka BioPlanet S.A. swoją historię na rynku publicznym rozpoczęła już dużo wcześniej, to jest w 2015 roku, kiedy to 1 kwietnia 2015 roku akcje spółki zadebiutowały na naszym rynku w alternatywnym systemie obrotu, na rynku New Connect. I to pokazuje, że nasz rynek New Connect, który został pomyślany od samego początku jako taki rynek, gdzie mniejsze spółki mogą rozwijać się, dojrzewać, a kiedy osiągną już pewien poziom dojrzałości, po prostu dokonują skoku rozwojowego, którego wyrazem jest między innymi przejście na rynek główny. I właśnie to jest dowód na to, że to założenie się sprawdziło. BioPlanet jest pierwszą spółką z sektora żywności ekologicznej, która to spółka debiutuje na rynku głównym na warszawskim parkiecie. Działa od ponad 15 lat i jest liderem polskiego rynku w zakresie produkcji i dystrybucji certyfikowanej żywności ekologicznej, tak zwanej biożywności. Jej udział w rynku wynosi około 20-25%, co jest potwierdzone w badaniach Polskiej Izby Żywności Ekologicznej i PMR Market Experts. Oferta spółki obejmuje około 7 tysięcy produktów, a od 2007 roku produkty BioPlanet posiadają certyfikat AgroBioTest. O samej spółce, jej historii, teraźniejszości i przyszłości opowie zapewne bardziej szczegółowo prezes spółki w dalszej części uroczystości. Ja chciałam tylko podkreślić, że wartość polskiego rynku żywności posiadającej certyfikat pochodzenia ekologicznego, czyli żywności bio, według analiz już wspomnianego wcześniej agencji badawczej PMR Market Experts ma rosnąć średniorocznie o ponad 9% do 2026 roku. Oczywiście ma na to wpływ rosnąca świadomość naszego społeczeństwa odnośnie tego, jak żywność wpływa na nasze zdrowie oraz samopoczucie, a także na pewno proekologiczna polityka realizowana w ramach Unii Europejskiej. Osobiście i w imieniu giełdy życzę z całego serca spółce BioPlanet, aby stała się beneficjentem tych zmian w trendach żywnościowych, które mają miejsce w Polsce, w Unii i na świecie. A teraz chciałabym zaprosić do mównicy przedstawiciela spółki debiutującej, pana Sylwestra Stróżynę, i poproszę o zabranie głosu w imieniu spółki. Może być tam, jak pan woli, czy tu woli?
To jeszcze nie będzie ta prezentacja.
Nie, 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 proszę tak.
Dzień dobry. W imieniu spółki chciałem tutaj powitać wszystkich naszych gości, pracowników, współpracowników, odbiorców i dostawców, także przedstawicieli Rady Nadzorczej. Cieszę się, że po 7 latach pracy na New Connect w końcu przyszedł ten dzień, kiedy przechodzimy już na większą giełdę. Mam nadzieję, że wszyscy nasi akcjonariusze będą długoterminowo zadowoleni z tego ruchu i że wartość naszej spółki będzie zdecydowanie wzrastać także w najbliższych latach, korzystając z pozytywnych trendów na rynku żywności i rozwoju żywności ekologicznej. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. A teraz na pamiątkę dzisiejszego dnia chciałam przedstawicielom spółki wręczyć po pierwsze byka giełdowego, symbol hossy na giełdzie. Także mamy nadzieję, że właśnie akcje spółki Bioplanet będą nam rosnąć. I druga rzecz, która to jest nasz dyplom, który upamiętnia ten dzisiejszy dzień i także będzie potwierdzeniem pisemnym, że spółka jest już notowana na rynku głównym warszawskiego parkietu. Także przekazuję w ręce przedstawicieli spółki.
Ze Zbysiem. Jest prezesem
A teraz zapraszamy Państwa na prezentację dotyczącą spółki, którą poprowadzi jej prezes, pan Sylwester Strużyna. Proszę bardzo.
I to tym się przyłączył, tak? Spółka Bioplanet została założona w 2005 roku. Rozpoczęła działalność w 2006 i cały czas zajmujemy się żywnością ekologiczną. Żywność ekologiczna jest przede wszystkim zdefiniowana... O. A jak to się cofa?
O, dobra, okej. Unia Europejska zasadniczo dzieli żywność na dwa rodzaje, na żywność konwencjonalną i na żywność ekologiczną. Żywność ekologiczna jest oznaczona na terenie Unii tym zielonym euroliściem i charakteryzuje się brakiem pozostałości pestycydów, czyli podczas uprawy roślin czy też hodowli zwierząt nie wolno stosować sztucznych nawozów ani chemicznych oprysków. Dzięki temu żywność ta jest rzeczywiście inna od żywności konwencjonalnej, co można łatwo zbadać badaniami na pozostałości pestycydów. Nasza spółka, tak jak wspomniałem, powstała w 2005 roku. Przez te 14 lat historii przeszliśmy wiele etapów. W 2008 wprowadziliśmy do naszej oferty nabiał ekologiczny, czyli pierwsze produkty świeże i kolejno poszerzaliśmy naszą ofertę, także dzisiaj mamy już 7000 produktów ze wszystkich możliwych kategorii i możemy kompleksowo zaopatrywać duże sklepy z żywnością ekologiczną. W 2014 roku rozpoczęliśmy budowę naszego centrum logistycznego w Lesznie koło Warszawy, które uruchomiliśmy w 2015 roku. Także w 2015, tak jak tutaj pani prezes wspomniała, 1 kwietnia zadebiutowaliśmy na rynku New Connect. Z kolei w 2019 roku, w 2020 roku rozpoczęliśmy rozbudowę naszego centrum logistycznego, które zakończyliśmy w 2021. Obecnie największym wyzwaniem przed spółką jest zbudowanie nowych zakładów konfekcjonowania. Tak jak wspomniałem, funkcjonujemy w Lesznie koło Warszawy. Na dzień dzisiejszy nasze centrum logistyczne to jest około 10 tysięcy metrów kwadratowych i oferujemy około 7 tysięcy produktów. Towary rozwozimy po całej Polsce. Naszą cechą charakterystyczną jest to, że sklepy mogą składać zamówienia do godziny 12, a my w ciągu 24 godzin dostarczamy towary do sklepów na terenie całej Polski. Spółka ma nie tylko żywność suchą, ale także produkty świeże, między innymi świeże warzywa i owoce, nabiał, mięso i wędliny oraz mrożonki. Najszybciej rozwijającą się kategorią w naszej spółce są świeże warzywa i owoce.
które jeszcze 5 lat temu stanowiły zaledwie 1% naszych przychodów ze sprzedaży, a dzisiaj jest to już około 10% i jest to kategoria zdecydowanie najszybciej rosnąca. Jednocześnie jest ona najtrudniejsza dla naszej konkurencji, gdyż bardzo ciężko jest zbudować odpowiednią skalę działania, aby móc dostarczać do sklepów świeże warzywa i owoce. W ramach naszych marek, przede wszystkim marki BioPlanet, mamy około 1000 produktów spośród 7000. Markę BioPlanet mamy podzieloną na 17 kategorii produktowych. Są to takie serie podstawowe, jak na przykład seria fioletowa, suszone owoce, czy też seria brązowa, orzechy. Kolejne uzupełniające serie to między innymi nabiał i produkty chłodnicze, ale także soki czy świeże warzywa i owoce. Oprócz naszych marek dystrybuujemy 6000 produktów pod innymi markami. Są to często najwięksi producenci danych produktów żywności ekologicznej w Europie. Między innymi współpracujemy z dużą niemiecką firmą Natumi, która produkuje roślinne alternatywy mleka, czy też włoskie produkty Alcenero, lidera w produkcji ekologicznych makaronów. Mamy też w naszej ofercie największego producenta ekologicznych czekolad, niemiecką firmę Vivani. Mamy także licznych polskich dostawców, jest to między innymi firma Dary Natury, która oferuje nam herbatki ziołowe oraz przyprawy, czy też na przykład firma Wasąg, to są ekologiczne wędliny, czy też Ekokniaś, ekologiczny nabiał. W ramach naszej sieci dystrybucyjnej korzystamy z 4 punktów przeładunkowych. Są to punkty w Toruniu, Poznaniu, Dąbrowie Górniczej oraz w Oleśnicy koło Wrocławia. I dzięki właśnie tym punktom przeładunkowym nasza żywność dociera w ciągu 24 godzin do klientów na terenie całej Polski. Na dzień dzisiejszy globalna wartość rynku to jest około 106 miliardów euro. Największe rynki na świecie to są Stany Zjednoczone, Niemcy i Francja. W wielu krajach Europy Zachodniej żywność ekologiczna to jest od 4 do nawet kilkunastu procent wartości całego rynku żywności. W rekordowej pod tym względem Danii udział produktów ekologicznych to jest aż 12%. Natomiast w Polsce rynek żywności ekologicznej to obecnie jedynie 0,5% całego rynku Podobnie jeżeli chodzi o uprawy ekologiczne, średnia dla Unii Europejskiej to jest dzisiaj 8%, w Polsce jedynie 3,5% obszarów jest uprawianych metodami ekologicznymi. Unia Europejska postawiła sobie ambitny cel, aby do roku 2030 zwiększyć udział upraw ekologicznych z obecnych 8% do 25%, gdyż Unia Europejska zakłada, że istotnym strategicznym celem jest zmniejszenie zużycia pestycydów, aby poprawić jakość środowiska, w którym żyjemy, i na ten cel Unia planuje wydatkować istotne pieniądze. Także jeżeli chodzi o konsumpcję żywności ekologicznej w Polsce, jest to obecnie około 8 euro na mieszkańca rocznie, podczas gdy średnia dla rynku Unii Europejskiej to jest 76 euro. Także wydaje się, że z tych obecnych 0,5% jesteśmy w stanie zdecydowanie i szybko rosnąć przez najbliższych wiele lat. To są przychody Bioplanet. W 2019 roku mieliśmy około 153 miliony. W 2020, w roku pandemicznym, udało nam się zwiększyć przychody do 204 milionów. W 2021 będziemy mieli obroty zbliżone na poziomie z roku 2020. Spółka zatrudnia około 265 pracowników. Najwięcej pracowników pracuje w magazynie. Naszą cechą charakterystyczną jest to, że my dzielimy produkty na sztuki, czyli sklepy mogą zamawiać nie tylko w zgrzewkach, ale także na sztuki. Nasze kluczowe cele strategiczne to jest przede wszystkim utrzymanie istotnego wzrostu obrotów. Zakładamy, że co najmniej 10% rocznie. Najbardziej istotnym celem naszym strategicznym jest zbudowanie nowych zakładów konfekcjonowania. W naszej firmie paczkujemy około 6 milionów paczek rocznie i te 6 milionów jest obecnie pakowane ręcznie, czyli panie biorą szufelkę i przesypują soczewicę, kaszę czy ryż. Mamy zamiar zbudować nowe zakłady konfekcjonowania. Obecnie jesteśmy w trakcie wyłaniania generalnego wykonawcy, który będzie budować te zakłady i zakładamy co najmniej potrojenie mocy produkcyjnych w tym nowym zakładzie i chcemy zbudować zakład o łącznej powierzchni około 5000 m2 wraz z zapleczem biurowym, magazynowym i laboratoryjnym. Kolejne cele to rozwój naszej internetowej platformy B2B oraz zwiększanie eksportu.
Spółka wypłaca dywidendę. Od 3 lat płacimy co roku dywidendę. Naszym celem jest przeznaczanie na dywidendę od 30 do 60%, przy czym ze względu na umowę z bankiem zakładamy, że ta dywidenda będzie wynosić około 30% w najbliższych latach. W ubiegłym roku udało nam się wypłacić dużą dywidendę, 75 groszy na jedną akcję. W ramach nowej emisji 200 tysięcy akcji pozyskaliśmy 5,6 miliona złotych i zamierzamy przeznaczyć te pieniądze jako wkład własny w budowę zakładów konfekcjonowania. Łączna wartość inwestycji to jest około 33 miliony złotych. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo, panie prezesie, za przedstawienie spółki. Jeszcze raz serdecznie gratulujemy. Miło widzieć zielony kolor. Proszę się odwrócić, zobaczyć. Tutaj, tam jest spółka Bioplanet. Także oby zawsze towarzyszył właśnie zielony kolor. Także bardzo serdecznie gratulujemy i oczywiście życzymy samych sukcesów już w życiu spółki, powiedziałabym, która w tej chwili przeszła do swojego nowego rozdziału historii, bo zaczyna budować nową historię jako spółka notowana na rynku głównym, na warszawskim parkiecie. Gratuluję także nie tylko zarządowi, ale także pracownikom spółki, które tutaj pan, o których wspomniał. Myślę, że także to jest ich sukces, że spółka tak pięknie się rozwija. Dziękujemy Państwu, którzy byliście dzisiaj z nami, oglądaliście naszą dzisiejszą uroczystość. Żegnamy się już teraz i oczywiście zapraszamy na kolejne. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.